Cześć! W tym filmie pokażę Ci, jak dodać przelewy dwadzieścia cztery do sklepu WooCommerce. Na tym etapie powinieneś mieć już w pełni aktywowane konto. Jeżeli nie masz jeszcze konta, to tutaj znajdziesz film, którym pokazuję, jak założyć konto. I uwaga, pod tym filmem również znajdziesz link do założenia konta, poprzez który otrzymasz niższe prowizje przelewy dwadzieścia cztery niż w przypadku indywidualnie zakładanego konta. Zaczynajmy! Przejdź teraz do swojego sklepu, a następnie sprawdź wersję wtyczki WooCommerce. W tym miejscu zobaczysz numer wersji. Teraz wpisz w Google przelewy dwadzieścia cztery WooCommerce lub kliknij w link pod tym filmem. W zależności od wersji WooCommerce pobierz odpowiednią wtyczkę. Ja mam wersję sześć, więc pobiorę taką wersję. Wróć do strony WooCommerce i zainstaluj wtyczkę, a następnie ją aktywuj. Wtyczki, dodaj nową. Wyślij wtyczkę na serwer. Zainstaluj. Włącz wtyczkę. Teraz zaloguj się do swojego konta Przelewy dwadzieścia cztery. Wybierz Moje dane, a następnie znajdź pole Dane A P I konfiguracja, adres I P. W tym miejscu wpisz znak procenta, a następnie kliknij Zachowaj. Wróć do sklepu i wybierz WooCommerce, ustawienia, płatności. Przy przelewach dwadzieścia cztery kliknij Ustaw. Tytuł to tekst, który zobaczą klienci w koszyku podczas dokonywania zakupu. I D sprzedawcy i I D sklepu są dokładnie takie same. To identyfikator Twojego konta Przelewy dwadzieścia cztery. Twoje I D znajdziesz również w Moje dane, dane konta. To jest ten numer tutaj. Klucz C R C i klucz A P I również znajdziesz w tym miejscu. Skopiuj klucz do C R C, a następnie klucz do raportów, klucz A P I.
Opis to tekst, który zobaczą klienci przy wyborze metody płatności. Tryb modułu pozostaw normalny. Czekaj na wynik transakcji. To pole jest szczególnie ważne w przypadku produktów wirtualnych. Ja zawsze je zaznaczam. Użyj statusów Przelewy dwadzieścia cztery. Możesz tutaj użyć statusów WooCommerce lub statusów Przelewy dwadzieścia cztery. Kliknij Zapisz zmiany. W tym miejscu możesz aktywować płatności One Click. Przyspieszy to proces zakupowy. Płatność w sklepie. Możesz ustawić, żeby niektóre płatności były dokonywane jeszcze w sklepie, na przykład kartą lub BLIK. Pokaż metody płatności. Możesz tutaj pokazywać dostępne metody płatności na stronie potwierdzenia zamówienia. Wyróżnione metody płatności. Tutaj można dodać metody płatności widoczne od razu podczas składania zamówienia. Wybierz maksymalnie pięć. Ja osobiście lubię tutaj dodawać BLIK, Visa, Mastercard. Płatności kartami wymagają jednakże podpisania dodatkowej umowy z Przelewy dwadzieścia cztery. Lubię tutaj również dodawać PayPo i P dwadzieścia cztery Now. Te opcje również trzeba aktywować dodatkowo. Pojawiły się również dodatkowe opcje. Akceptacja regulaminu przelewy dwadzieścia cztery kropka p l. Czy chciałabyś dodać pole do zaznaczenia, taki checkbox do, do koszyka, żeby klienci go zaznaczali? Widoczne metody płatności. Tutaj możesz wyróżnić niektóre formy płatności. One są widoczne już po potwierdzeniu zamówienia, podczas dokonywania płatności. Ja osobiście lubię pozostawiać to pole pustym. Kliknij Zapisz zmiany. Na koniec pamiętaj o aktywowaniu płatności Przelewy dwadzieścia cztery, wybierając Aktywuj moduł płatności Przelewy dwadzieścia cztery i ponownie zapisując zmiany. Możesz teraz sprawdzić, czy wszystko działa, wykonując próbne zamówienie. Zobacz, jak to wygląda. Widoczne są metody płatności, żadne nie są wyróżnione.
Nieopłacone zamówienia zostaną po jakimś czasie anulowane automatycznie. I to koniec tej lekcji. Mam nadzieję, że już teraz płatności Przelewy dwadzieścia cztery śmigają w Twoim sklepie. Jeżeli tutorial Ci się podobał, byłabym bardzo wdzięczna za kliknięcie łapki w górę, za pozostawienie komentarza pod tym filmem. Naprawdę każda łapka w górę i każdy komentarz niezmiernie mnie cieszą. A także, jeżeli jeszcze tego nie robisz, to zasubskrybuj kanał i możesz również kliknąć ikonkę dzwoneczka pod tym filmem, żeby żaden nowy film Cię nie ominął. Dzięki, do zobaczenia!